Witam Vanisha widzów po raz drugi. Tak bardzo się za wami stęskniłem, że nawet w tej samej koszulce jestem. Ale to teraz jest w ogóle nieważne, ponieważ przed nami jest funny moments, więc mam nadzieję, że ze śmiechu dzisiaj nie umrzecie. I dodatkowo myślę, że widz nie wie, że jutro DCvanisch ma urodzinę, więc Szymuś by prosił widzów, żeby zostawić lajka i suba dla Vanisha. I jeszcze zaśpiewajmy dla niego sto lat. sto lat, sto lat. Niechaj żyje, żyje, żyje nam. A kto? DCvanisch. Ale prezentu nie dostaniesz, bo nikt cię nie lubi. No ale wracając. Myślę, że dużo osób lubiło streamy DCvanisha. No i pewnie nie wiedzą, że streamuję teraz na Twitchu. Więc zapraszam do Vanisha na kanał na Twitcha. A ja nie przedłużając, życzę miłego odcinka widzom. Pa pa!
On zaraz no scope'a da, a ty się śmiejesz, słuchaj.
O, to ja to czuję. Jak dufniesz no scope'a, to pięć subów giftuję.
W głowę.
No w głowę.
No to dla subów się ja bym poświęcił.
Cześć, cześć, jak walną skopa giftujesz pięć subów?
Ale w głowę. Mus, musisz zwanshotować.
A, to tak próbuję.
<laughs> Ja co ja powiedziałem właśnie widzowie? Nie rób tego jednak.
Nie, nie, nie. Pierwszy raz mam w ogóle taką okazję.
Półtora tysiąca osób patrzy.
Nie, nie wspomagasz mi, wiesz.
Półtora koła osób, rozumiesz?
Co to Vanish dla ciebie, słuchaj.
Ale no, no, no scope tysiąc pięćset osób, co?
tysiąc pięćset osób tylko.
Widzowie, Pepo chill dla Vanisha. Lecisz. O! Ale to była głowa?
Nie, to było ciało.
Nie, no tak, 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 głowa, głowa!
Yy,
Nie, czekaj, musimy to przeanalizować, musimy to
Blur!
Jezu.
Nie, nie, nic nie trzeba
przeanalizować.
Ja
analizować, to jest...
Musimy to przeanalizować.
dopiero zobaczyłem, co się wydarzyło.
Nie, nic nie trzeba analizować w ogóle, to jest potwierdzone info.
<laughs> Nie, ja muszę, muszę sprawdzić, czy powiedziałem głowa. Ja, jak, muszę,
Nie, no nie było, był no-scope, potem sobie dopisałeś głowę.
Nie.
muszę zobaczyć, muszę zobaczyć.
Nie no. Powiedziałeś.
Potem, potem dopisałeś sobie tą głowę, nie ma wymówek. Dobra, muszę pomóc temu solo, bo on się zaraz wyrąbia, muszę no-scope'a dać jednemu z nich w głowę oczywiście.
Dawaj, lecisz. Co jest? Chłopco daje, what the fuck?
O, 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 do kulaza!
Co jest?
Ja chcę być kulaza!
Co jest? Ja pierdzielę! Co daje? Ja tupia.
Ale jestem mądry. Zrób to samo co ja.
Dobra, spróbuję.
<laughs> Ja dole, klipuję ci to.
Cie.
No bo ja skoczyłem z innego klocka.
Do bloopersów.
Ja myślałem, że ty skoczyłeś z tego co ja.
Dobra, mówię, no skoczyłem.
Nie skoczyłeś z tego co ja. Skocz, so, skocz sobie z tamtego.
Klipuję ci to do blooper.
Skocz, wleć na to i skocz z tego.
Którego? Z drewna?
No, sto, tak, skocz z tego, skocz z tego, no.
Z drewna? Ej, Ej
To się nie wywal.
Cze.
kurwa, jak z tego? Gdzieś na launchpada!
Ja, ja nie mam, ja nie mam white H P, żeby cię.
No ty kur...
Cze.
Jesteś takim trolem.
Do bloopersów.
Klipuję to. Jesteś takim trolem.
Do bloopersów.
Jak nie skoczyłeś z tamtego, to ja idę.
Nie, nie, nie weźmiesz tego! Nie beze mnie! Dobra, let's go. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Человек-грузовик берет. Чел, я все равно быстрее тебя использую. Я все равно быстрее тебя использую.
Сын хуйни! Просто человеку поебать, он едет, он едет, он едет, у него просто есть права, типа, ну, он тренируется еще, он, ему, он в жизни просто не наездился, и он...
Sam na dwóch jestem, zero masów.
Jeden na haju trzydzieści. trzydzieści dwa, jeden na haju. Krak na haju.
Nie zrozumiesz. <laughs> Ja chyba nie mogę. Krak, krak, krak.
trzydzieści.
No hejka, co tam się z tobą dzieje?
Biało.
Skąd to zwątpienie?
Daj się kliknąć i zrób klipa, daj mu się kliknąć i zrób klipa.
Chciałem zrobić mu klipa.
O, ty miałeś zrobić klipa.
A, bo ty powiedziałeś, że ja mam zrobić klipa. Aha, ja zrozumiałem, że daj mu się chinąć i zrobić klipa.
To wszystko ma sens nagle.
Ale nie, no ja, ja myślałem, że to on ma zrobić klipa. Bo powiedziałeś, daj mu się wychylać i zrobić klipa. Ja takie, no dobra.
No jest tu, na dole.
No i nice, no i
Biorę. Uwaga,
Ej,
nice.
magika.
wskakuję, wskakuję do niej. Jak nie wskoczę, to nie, nie ruszaj, nie ruszaj nią, nie ruszaj nią.
No. Czekaj, czekaj, daj mu skoczyć.
<laughs> I, jaki rage. Ja rewuję.
No i...
O co chodzi? Ej, dosłownie dostałem headshot snipa i to tak dosłownie przez taką szparę.
No w sumie wybrałeś.
Dobra, Wajeks, idziesz po karty. Liczę do trzech.
No i idę po twoją kartę. Po tym, co zrobiłeś, nie zasługujesz na to.
Dałem ci spaza, waflu! Dobra, no i przesadziłeś.
To nie chodzi o to, czy dostałem spaza, słuchaj.
Biorę, bierz ten stan,
A dwóch.
To ta
O! Nie trafiłem.
Nie wie.
O, fuck!
O, dostał ze snajperki.
Ja pierdzielę. Jak w trójkę dojeżdżamy jednego typa.
A spoko.
No scope! No scope! O! Co się dzieje?
No kur...
Cze.
Ba balasie! Pierdol...
Jesteś?
No, mam gotowość.
Nie masz.
Mam.
Co? No weź, jakby wybierz tryb gry, że w sensie, nie wiem, wejdź jeszcze raz w Battle Royale.
Działać teraz?
Ta, ta.
Otrzymujesz co? O kurwa!
Cze.
Dziękuję! O, skurwa.